Cześć, jestem Patryk. Pracuję w świetlnej firmie. Dlaczego świetlnej? Bo robimy lampy. O, na przykład takie jak ta, automatyczna lampa na klatki schodowe. Niby nic, a przynajmniej wszyscy zęby mają całe. Ta lampa nie promieniuje jak inne tego typu. Ma czujnik pasywny, poza tym jest energooszczędna. 120 lumenów z wata wydajności oraz w czuwaniu tylko 1/3 wata mocy. Każdego klienta traktujemy indywidualnie i tworzymy rozwiązania dopasowane do jego potrzeb. Spróbuj naszego linio! Dzięki naszym lampom ulicznym i parkowym takie miejsca jak te stają się bardziej bezpieczne. Nasze montaże wykonujemy bez względu na okoliczności, ponieważ jesteśmy profesjonalistami, a do naszej pracy podchodzimy bardzo poważnie. Technologia LED sprawia, że nasze lampy nie nagrzewają się tak jak tradycyjne oświetlenie. Przecież dałem Ci zimne światło. Zapomnij o starych rozwiązaniach. W firmie Leding tworzymy technologię jasnej przyszłości. Jest! Jest!